Cześć, dzień dobry, witam Cię bardzo serdecznie. Mam dla Ciebie prognozę, co dobrego do Ciebie zmierza. Jeśli widzisz ten film, to znaczy, że te słowa są Tobie przeznaczone. A zatem, co dobrego do Ciebie zmierza? Karta Giermka Pentakli. Karta, która mówi o tym, że przed Tobą rozwój. Rozwój ten zawodowy, ale również i osobisty. Giermek Pentakli jest kartą nauki, lekcji, możliwości dostosowywania się do sytuacji, w której jesteś. Ktoś również chce Cię poznawać, bo Giermek Pentakli też jest kartą tego, poznajemy się faktycznie. Zatem tutaj ktoś chce Ciebie poznawać. Karta Proszę Giermka Buław, kartą szans, zaproszeń. Ktoś Cię poznaje i dostaniesz też zaproszenie. To też jest karta, która prosi o to, żeby się nie poddawać i nie rezygnować. Nie bój się próbować. Wykorzystaj tę szansę. Karta Rycerza Pentakli jest kartą, która mówi o tym, uwierz w siebie. I ta wiara w siebie do Ciebie również zmierza. To też jest prognoza, która mówi o tym, że ktoś chce Ci obdarować coś, jakiś prezent. Dostaniesz jakąś drobnostkę. I co do Ciebie zmierza Król Mieczy? Król Mieczy jest też kartą, która mówi o tym, że uzyskasz wsparcie od osoby, która zna się na rzeczy. Zatem jeżeli jesteś w momencie, w którym potrzebujesz coś rozwiązać, to taka historia będzie też przed Tobą. Ale Król Mieczy to też jest taki moment, w którym my wykazujemy się na poziomie intelektualnym, dzięki czemu też zyskujemy na wszelkiego rodzaju płaszczyźnie. No i karta Głupca, nowa szansa, nowe możliwości, wyzwania, ale również karta Głupca jest kartą czystej karty, to znaczy, że masz szansę rozpocząć coś od nowa, ale również zmiany są przed Tobą, które możesz zrealizować tak jakby coś inaczej niż wcześniej. Dajcie znać, jak to czytanie z Wami rezonuje tam na dole w komentarzach. Dobrego dnia!